Witajcie kochani. Dziś stworzymy kartkę na zbliżający się Dzień Matki. Nie będzie to jednak klasyczna praca, a koperta. Tworzenie rozpoczynamy od przygotowania bazy. Biały arkusz docięłam do kwadratu o boku 18,5 cm i wiguję go w odpowiednich miejscach. Ustawiam sobie papier tak, aby jego wierzchołek sięgał 5 1/4 cala. I następnie wiguję na wartości 7 3/8 oraz 8 cali. Powtarzam tą operację z trzech stron. Następnie nacinam miejsca zagięć, tak aby otrzymać skrzydełka do podklejenia. Zaginam wszystkie bigowania. Jak widzicie, baza gotowa. Wcześniej docięłam sobie papier skrapowy. Jak to zrobić? Najprościej przykładać papier i zaznaczać ołówkiem, w których miejscach wykonać cięcie. Niestety nie podam Wam dokładnych wymiarów, ale uwierzcie mi, to nic trudnego, wystarczy tylko zacząć. Przygotowane formaty przyklejam. Pamiętajcie, żeby okleić również środek koperty, gdyż będzie on widoczny. Teraz możemy skleić naszą kartkę. Nakładam klej na skrzydełka i przytrzymuję. Następnie mocuję dolną część. Troszkę kleju w odpowiednich miejscach i wszystko się trzyma.
Aby ułatwić sobie późniejsze mocowanie dekoracji, montuję do środka kawałek papieru. Skrapek o długości 12,5 cm biguję z dwóch stron na wartości 1/4 cala. Tak przygotowany wklejam do środka. Pora stworzyć zielone listki. W tym celu użyję stempli i zielonych kawałków papieru skrapowego. Tuszuję i odbijam stemple. Następnym krokiem będzie ich wycięcie. Dla urozmaicenia kompozycji używam dwóch odcieni zielonego papieru i różnych formatów liści. Pora rozpocząć tworzenie bukietu. Przy pomocy kleju na gorąco mocuję pierwsze materiałowe kwiaty. Oczywiście możecie użyć foamironowych lub papierowych kwiatów, w zależności jakie lubicie najbardziej. Pora na papierowe liście przygotowane wcześniej. W zależności od miejsca mocowania używam kleju introligatorskiego bądź tego na gorąco. Wyginam moje listki, by były bardziej realistyczne. Zamiast samemu robić papierowe liście, możecie użyć oczywiście takich elementów do wycięcia z gotowych arkuszy. Pora zamocować tekturki paproci. Wcześniej potuszowałam je troszkę na zielono. Bardzo lubię dodawać do swoich prac tekturowe liście. Często je tuszuję, koloruję akwarelami bądź też embosuję. Kolejne kwiaty lądują w bukiecie. Staram się naprzemiennie mocować kwiaty i liście, aby pomalutku wypełnić kopertę.
Do dzisiejszej pracy wykonałam kwiaty z materiału w kolorach różu, fioletu i bieli. W kopertę wkomponowałam również wiskozowy sznurek oraz tekturki gałązki. Przyszła pora na napis. Kartka jest prezentem dla mamy, dlatego napis nie mógł być inny. Kompozycję uzupełnią jeszcze naturalne olchowe szyszki. Lubicie dodawać do swoich prac naturalne elementy? Koperta pełna kwiatów gotowa. Jak Wam się podoba taki rodzaj kartki? Napiszcie w komentarzach. Pa, pa, pa!